Cześć, mam na imię Hubert i tak jak wielu z was wie, zawsze byłem chudym gościem. Serio, zawsze. Przez ostatnie 10 lat próbowałem wszystkiego, aby nabrać upragnionej masy, zbudować formę, być największym kozakiem na dzielni. Każdy rodzaj diety, każdy rodzaj treningu. Niektóre z tych rzeczy działały dobrze, a inne to kompletna strata czasu. Ale teraz, teraz jestem tutaj. Może nie mam bicepsów jak Arnold, ale zdecydowanie wyglądam lepiej niż większość gości na siłowni. Jako ktoś, kto przez całe życie walczył z byciem szczupłym, wiem z pierwszej ręki, jak trudne może być przybranie na wadze i zbudowanie mięśni. Dlatego postanowiłem podzielić się z wami moim kompletnym przewodnikiem, jak szybko zbudować masę, jeśli jesteś chudym gościem. Siema, Hubert z tej strony, witam Cię na moim kanale, w którym dowiesz się, jak lepiej jeść, jak mocniej ćwiczyć, tak żebyś zbudował formę i była szczęśliwszą i silniejszą osobą. Także ten odcinek został podzielony na trzy części. Dieta, trening, inne. Jesteśmy chudzi i mamy problem z przybieraniem na wadze. Jest to dla nas ekstremalnie trudne i żeby to zrobić, musisz być w surplusie kalorycznym. I naprawdę serio wiem, jak trudne to może być, bo po prostu sam byłem chudym ziomkiem. Po pierwsze, mamy przyspieszony metabolizm. Po drugie, cierpimy na wieczny brak apetytu. I może wydawać ci się to mega, mega trudne, ale i ty możesz przybrać na wadze. Oto moje najlepsze wskazówki na dostarczenie dużych ilości kalorii. Posiłki o wysokiej zawartości kalorii. Miska płatków owsianych, którą ja sobie robię codziennie z rana, ma aż 1200 kalorii. Teraz wyobraź sobie, że ją jesz codziennie. Burgery, pizza, lody, wszystko, co ma dużo kalorii. I teraz sobie pewnie myślisz, Hubert, ale jak to? Co jest do cholery? Przecież ja powinienem dostarczać produkty nieprzetworzone, takie jak brokuł, kurczak, ryż. Co jest? I moja odpowiedź na to jest tak. Zawsze staraj się uzupełnić twoje zapotrzebowanie wysokiej jakości, nieprzetworzonym jedzeniem. Ale zaufaj mi, ja tam byłem i wiem, jak trudne to może być. Naprawdę próbowałem nabrać masy tą drogą, tą czystą drogą. Nie masz na to czasu i czasami nie masz na to chęci. Takie jedzenie ma niską zawartość kalorii, a ty, kolego, musisz celować w jedzenie o wysokiej objętości kalorii. A mi, mój apetyt mi na to nie pozwalał. Najzwyczajniej nie miałem siły wpychać w siebie jeszcze więcej jedzenia. Podsumowując, nie chodzi mi o to, żebyś nie jadł zdrowych rzeczy. Ja chcę, żebyś po prostu się nie ograniczał. Stary, stara, jeśli potrzebujesz burgera, żeby dobić tych kalorii, to po prostu go zjedz i tyle. I nic się nie stanie. Naprawdę. A twoje makrosy będą wbite i to się liczy najbardziej. Wskazówka numer 2, żeby dostarczyć szybko kalorii, to płynne posiłki. To jest wejście na kolejny poziom w robieniu masy. Wypicie 1000 kalorii jest o wiele łatwiejsze niż zjedzenie 1000 kalorii. A żeby ci ułatwić sprawę, przygotowałem dla ciebie specjalną recepturę na shake, który ma ponad 1000 kalorii. Więc wrzucam go tu. Zawsze, kiedy nie masz czasu, przygotuj sobie takiego shake'a, bo to jest 5 minut roboty i masz ekstra 1000 kalorii na swoim zapotrzebowaniu. Słuchajcie, 3. Białko.
Jedno z najważniejszych makroskładników w diecie, musisz uzupełniać je codziennie 2 razy więcej niż ważysz. Czyli przypuśćmy, jak ja ważę 90 kg, co jest dla mnie najwyższą wagą, jaką kiedykolwiek miałem, to moje białko będzie na poziomie 180 gramów dziennie. Twoim zadaniem, nie musisz tego robić, ale jeśli chcesz zbudować... Okej, w tej koszulce nie widać. Ale jeśli chcesz zbudować mięśnie, wiesz, o co mi chodzi. I teraz tak, wiemy już wszystko o posiłkach. I wiemy też, że pitne posiłki to są szybkie kalorie. Ale dalej mamy problem z apetytem. Więc to jest to, co od dzisiaj musisz robić. Pij dużo wody. Woda rozszerza ci żołądek, a ty musisz trenować swój żołądek, żebyś mógł pochłaniać więcej jedzenia. Więc naturalnie, jeśli będziesz pił wodę, twój żołądek będzie się rozszerzał i będziesz miał miejsce na dodatkowe kalorie. Patent numer 2. Ustaw sobie stoper. I teraz się wytłumaczę dlaczego. Kiedy jesz, zazwyczaj się rozpraszasz. Telefon, telewizja, książka, TikTok, shorts. To powoduje, że twoje posiłki są jedzone o wiele, wiele wolniej, a to powoduje, że dajesz swojemu mózgowi więcej czasu na to, żeby sobie po prostu zdał sprawę, ile jedzenia zostało wrzucone do twojego organizmu. A to daje sygnał twojemu ciału, że jest po prostu pełne. Jeśli tylko ogarniesz to, co cię rozprasza, wyrzucisz telefon, wyłączysz telewizję, zamkniesz książkę i zjesz swój posiłek relatywnie w najszybszy sposób, jak to tylko możliwe, dalej zachowując zasady zdrowego odżywiania, to zjesz więcej niż twój mózg ogarnie, ile jedzenia zostało zjedzone. No więc to jest twoje zadanie na kolejny posiłek. Włączasz sobie Spotify, ustawiasz sobie twój ulubiony kawałek i odpalasz stoper na 5 minut i jesz posiłek w pełnym skupieniu. Koniecznie sprawdź i zostaw mi komentarz, czy działa. <laughs> Ale działa, zaufaj mi. Dobra, także to by było tyle, jeśli chodzi o dietę. Teraz wchodzimy na trening. Jeśli chodzi o trening, to największy błąd, jaki ja widzę na siłowniach, to wiele osób po prostu trenuje metodą bro split. Bro split polega na tym, że po prostu ćwiczysz jedną partię na jednej sesji treningowej. Więc przypuśćmy, jeśli to jest poniedziałek, to idziesz sobie zrobić tylko nogi. Środa robisz klatę, piątek robisz plecy, sobota robisz biceps, co w ogóle dla mnie jest jak można tak małą partię jedną ćwiczyć na jednej sesji treningowej, przecież to strata czasu. Ale ludzie tak robią, ludzie tak robią i to jest błąd. A jeśli ty tak robisz, to proszę cię, w tym momencie naduś pauzę i napisz do mnie. Chodzi o to, że podczas trenowania metodą bro split trenujesz swoją partię tylko raz w tygodniu, co nie jest najlepszym pomysłem, ponieważ jeśli weźmiemy sobie trening całego ciała, przypuśćmy 3 razy w tygodniu, to w każdym tygodniu trenujesz aż 3 razy każdą partię mięśniową, co jest najlepszą opcją dla naturalnych zawodników. Więc jeśli trenujesz bro split, musisz przestać. Okej? Po prostu przestań. Teraz tak, za każdym razem jak wejdziesz na swój trening, musisz robić ćwiczenia wielozłożone. Takie jak przysiady, takie jak martwe ciągi, takie jak wyciskania na klatkę na ławce poziomej. Popierasz to ćwiczeniami izolacyjnymi, czyli tymi troszeczkę lżejszymi, takimi jak uginanie na triceps, uginanie na biceps, wznosy bokiem. A jeśli chciałbyś, żebym ci w tym pomógł, bo kompletnie nie masz pojęcia, o czym ja tu mówię i to wszystko jest dla ciebie nowe, to koniecznie zapisz się do mojego wyzwania, w którym stworzę dla ciebie indywidualny trening na podstawie ankiety, którą ode mnie dostaniesz, który będzie zawierał to wszystko i o wiele, wiele więcej. Link do tego w na dole. A jeśli na przykład nie chcesz tracić pieniędzy lub masz inne priorytety, to mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Przygotowałem dla Ciebie trening całego ciała podzielony na 3 dni, w których zawarłem te wszystkie ćwiczenia, plus trening brzucha z opisem najważniejszych rzeczy i nawet linkami do filmu z ćwiczeniami za kompletnie darmo dla Ciebie. Link do niego w opisie, a my lecimy dalej. Kolejną rzeczą, o którą musisz zadbać na swoim treningu, to jest progresja ciężaru. Nie będę tutaj za dużo mówił na ten temat, po prostu zrób sobie swój własny research w internecie, bo to jest element, o którym nie możesz zapomnieć, nie możesz tego pominąć. Najzwyczajniej mówiąc, chodzi o zwiększanie ciężaru z treningu na trening. I teraz tak, masz sobie stawiać wyzwania z treningu na trening w postaci albo większego ciężaru, albo więcej powtórzeń, ok? Tyle. Zrób research, przerwy pomiędzy seriami. I teraz tak, jeśli myślisz, że im krótsza przerwa, tym większe zbudujesz mięśnie, tym lepszy będzie efekt, to jest totalna bzdura. Najważniejsze, żebyś po prostu pomiędzy tymi ciężkimi ćwiczeniami, przysiad, wyciskanie, martwy ciąg, tam sobie rób przerwy między 3 aż do 5 minut, tak żeby twoje ciało w pełni się zregenerowało. Jeśli chodzi o te mniejsze ćwiczenia, jak uginania na triceps, uginania na biceps, wznosy, od minuty do 1,5 minuty wystarczy. I pilnuj tego jak ognia. Ja używam do tego swojego Apple Watcha i jest po prostu petarda. Punkt tak zwany inne, kochani, do brzegu, już prawie kończymy. Teraz tak, nie wiem, co dokładnie myślisz o suplementach, ale nie są one tak bardzo potrzebne. W niektórych przypadkach będą pomagać w niewielkim procencie, a to są te, które najbardziej jakby ja rekomenduję. Białko, kreatyna, omega 3, 6, 9, witamina D, jeśli nie ma dużo słońca, magnez i chyba to wszystko. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zrobiłem specjalny odcinek, linknę go tutaj i koniecznie sprawdź, co warto, a czego nie. Drugą najważniejszą rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, to jest sen. Nie bagatelizuj tego punktu, bo jest on jeden z najważniejszych w tym odcinku. Sen to jest supermoc. Ok? Nieważne, jaką będziesz miał dietę, nieważne, jak będziesz ćwiczył i nieważne, jakie suplementy będziesz brał. Jeśli nie zadbasz o prawidłowy, głęboki sen, to pożegnaj się z kozacką formą. I generalna zasada jest taka, po prostu postaraj się zadbać o 7 do 8 godzin snu. Wiem, że to nie jest łatwo, ale buduj sobie ten przedział i zobaczysz naprawdę, naprawdę różnicę w swoich treningach, jeśli będziesz chodził na nie wyspany i naładowany pozytywną energią, bo jak dobrze śpisz, to po prostu jesteś szczęśliwszą osobą. To jest mój kompletny przewodnik na to, żeby zbudować masę, jak jesteś chudym ziomkiem. A teraz tak, jeśli wszystkie punkty masz dopracowane, ale na przykład masz problem z dietą, to koniecznie musisz sprawdzić mój ostatni film, w którym uczę, jak zdrowo jeść, nie przestrzegając rygorystycznej diety. Na serio mam nadzieję, że ten film Ci pomoże i jeśli wyciągnąłeś wartość dla siebie, zostaw mi łapkę. Dziękuję Ci za Twój czas i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Peace out.